Witam Państwa z lasu. Dzisiaj nieśmiałe poszukiwania grzybów. Na razie znalazłem tylko takie oto mrowisko. Malutkie. Malutkie mrowisko. Popatrzcie. Dopiero się tworzy. No dobra, nie niepokójmy mrówek i idziemy szukać. Może coś się znajdzie z grzybków. Aha. Siedzuń.
To sosna?
To jest sosna.
Sosnowa.
Sosnowy, no. Siedzuń sosnowy, proszę Państwa. Pierwszy dzisiaj okaz. Ale malutki to. To nie zbieramy. Pod sosną. No, jesteśmy w borze sosnowym. No jest dość wilgotno. Padało ostatnio. Ściółka jest wilgotna. Ale no, nie spodziewam się dzisiaj wysypu grzybów jeszcze. Proszę Państwa, pierwsze podgrzybki. O, jak pięknie. O, jak wspaniale. No, to na dawno nie jechaliśmy. Podgrzybek brunatny. I jeszcze jeden. Jakie zdrowiutkie, młodziutkie, piękne. Jak fajnie. No, coś tu jest jedno. Proszę pokazać do kamery. O, podgrzybki brunatne. Grzybów niewiele, ale za to dużo pająków w lesie. Jest to krzyżak ogrodowy.
To pokazuje, że mało osób na przykład chodzi ten.
Możliwe, że nie są zerwane sieci pajęcze.
Bo
Mało grzybów to mało osób, a dużo pająków. Pełno ich jest. Trzeba uważać, żeby nie zrywać im tych sieci. Są rozpostarte między sosnami. Zobaczcie, jaki piękny bór sosnowy. Gospodarczy. No ale ma swój urok. Ma swój urok, specyficzny zapach, specyficzny skład gatunkowy. W runie, w podszycie. Dosyć skąpy, bym powiedział. To jest tak przejrzyście. No i dzięki temu tu się dobrze grzybów szuka. Natomiast dzisiaj grzybków za wiele nie ma. Chociaż troszeczkę się pojawiło. Ale to dosłownie, no, jakbyśmy dobrze poszukali, pochodzili wiele godzin, to pewnie by się coś uzbierało. Ale no nie ma wysypu, nie ma. To takie lokalne, że tak powiem, pojawy. No ale przede wszystkim, słuchajcie, nie ma tego złego. Jest piękna pogoda, cieplutko, ale nie gorąco. No i sobie chodzimy po lesie. Możemy tutaj w runie podziwiać piękną bielistkę siwą, która jest bardzo zielona. Jaka ona tam siwa? Zielona, proszę Państwa. Mech ten chłonie duże ilości wody i właśnie zmienia swoją barwę w zależności od tej wilgotności. Czasem jest rzeczywiście taki jaśniutki, siwy, jak nazwa wskazuje, a jak jest wilgotno, to się robi zielony.
Tak jak teraz, jest dość wilgotny. Chociaż to też jest, zależy od miejsca, bo tutaj byliśmy na takim wzgórzu, no to tam wyżej było trochę bardziej sucho, a tu niżej znowu bardziej wilgotno. No oprócz tego mamy w runie leśnym borówkę czarną, no i grzybek, ale tego grzybka nie zbieramy. Ten grzybek to ponurnik aksamitny.
Gatunek ten rośnie na spróchniałym drewnie leżącym na ziemi i na obumarłych korzeniach, głównie sosen i świerków. Jest niejadalny, bardzo gorzki, nawet po obróbce cieplnej. Dawniej nosił nazwę krowiak aksamitny lub potocznie krowia warga, mięsicha, pieczaryca, psi łeb i inne. Tu widzimy jego wizerunki na starych rycinach.
A tu mamy trzęślicę modrą. Zobaczcie. Tu pojedyncza kępa. Dosyć wysoka jest ta trawa. No. Tam dalej jej w ogóle nie ma. Natomiast jakbyśmy tu poszli dalej w tą stronę, o, to jest cała masa. Całe runo leśne jest pokryte kępami tej trawy. Zobaczcie. Kawałeczek dalej weszliśmy w strefę trzęślicy. O, proszę bardzo. Tu jest już aż gęsto od tego gatunku. Popatrzcie. Trzęślica modra. Bardzo to pięknie wygląda, ale niestety grzybów nie ma. <laughs> Przynajmniej jeszcze ich nie widać. No, tak precyzyjnie mówiąc, oczywiście grzyby są, ale owocników nie ma. Tak by należało powiedzieć. Gatunek w runie leśnym, wrzos zwyczajny. Jeszcze trochę kwiatów jest, już niewiele. Gatunek pospolity, ale bardzo piękny. Jeszcze jeden ponurnik aksamitny. Siedzą sosnowy, proszę Państwa. O, grzyb jadalny. Można z jajeczniczką zrobić. O, proszę. No taki świeżutki, ładny.
Jeszcze kilka słów o trzęślicy modrej. Gatunek z rodziny wiechlinowatych, występujący w Europie, zachodniej Azji, północno-zachodniej Afryce, introdukowany do Ameryki Północnej i Japonii. Jest to trawa wieloletnia, tworząca kępy, występująca na mokrych łąkach oraz w wilgotnych borach i brzezinach bagiennych. Tu obserwujemy trzęślicę w borze mieszanym wilgotnym. Jest to gatunek charakterystyczny dla łąk trzęślicowych, które są bardzo cennymi przyrodniczo obszarami, w których żyje wiele gatunków roślin i zwierząt. Często objęte są ochroną rezerwatową. Źdźbła tej trawy sięgają do 1 metra wysokości, kwiaty są zebrane w wiechę i mają kolor brunatno-fioletowy.
Korzenie żyją w symbiozie z licznymi gatunkami grzybów. U rośliny tej wykształciły się następujące adaptacje do suszy. Korzenie sięgają do 1 metra głębokości, a liście zwijają się, gdy brakuje wody. Istnieją również adaptacje do miejsc ubogich w składniki odżywcze, takich jak łąki kośne. Jesienią roślina transportuje minerały do nasady pędów, aby nie zostały utracone podczas koszenia. Owoce zawierają pęcherzyki powietrza, co ułatwia rozsiewanie przez wiatr i unoszenie na wodzie. Rozmnażanie wegetatywne czasami odbywa się za pomocą podziemnych rozłogów. Jako ciekawostkę można podać, że przez stulecia długie i twarde łodygi stosowano do czyszczenia fajek.
Dzisiejsza wycieczka do lasu za grzybami niestety nie przyniosła dużych owoców, a właściwie owocników. Mamy kilka podgrzybków brunatnych i dwa siedzunie sosnowe. Dobra i to, ale przede wszystkim piękna przyroda, natura. Podziwiamy, proszę Państwa, i cieszymy się piękną pogodą. No to na razie, dzięki.